Niektóre rzeczy ulegają zmianie, inne już nie do końca. Jak na przykład dociekliwość Niny. Iseri koniecznie chciała poznać historię Diamond Dust, dowiedzieć, dlaczego Momoka opuściła zespół. Początkowo Kawaragi zareagowała na ów pomysł niechętnie, postępując właściwie tak samo jak w premierowym epizodzie. Gitarzystka dosyć szybko zmieniła jednak zdanie. Dlaczego? Po pierwsze, Momoka polubiła Iseri. Obdarzyła ją zaufaniem. Do tego stopnia, iż nie miała obiekcji, by mówić jej o prywatnych sprawach. Po drugie, w głębi serca Kawaragi pragnęła zwierzyć się z własnych doświadczeń. Nie chciała ich już w sobie dusić. Opowieść gitarzystki streściła nam początki działalności Diamond Dust, zespół będący licealną sensacją, którego członkiniom przyświecał ten sam cel, szybko wyjechał do Tokio i nawiązał kontakt z muzyczną wytwórnią. Dziewczyny bardzo szybko odniosły zatem duży sukces. Tym bardziej ciężko zrozumieć decyzję Momoki, by Diamond Dust opuścić. Powody odejścia są na razie nieznane. Najpewniej było ono związane z dwiema kwestiami: sprawami prywatnymi lub brakiem muzycznego porozumienia. Nina już o to nie dopytywała. Iseri nie brakuje zatem wyczucia. Dalsza część odcinka koncentruje się wokół Subaru, jej relacji z własną babcią. Relacji naprawdę ciekawej. Ała wciąż nie powiedziała kobiecie o braku zainteresowania aktorstwem. I patrząc na scenę w restauracji, wcale się temu nie dziwię. Pani Tendo ma pogodną aurę, aczkolwiek jest wymagająca. Ciężko zachować przy niej spokój, a wówczas trudno zwierzyć się z własnych uczuć. Tym bardziej, że mogą drugą osobę zawieść. Nina chciała zmotywować Ałę do działania. Wykorzystanie w tym celu aktorskich ćwiczeń było świetnym, pomysłowym posunięciem. Zamiast poruszać temat za sprawą zwykłej rozmowy, scenarzysta Yuko Honda wykorzystał w tym celu ważną część życia Subaru. I to mi się podoba. Scena w sali prób jest również wielce istotna. Podkreśla zaangażowanie Niny w życie zespołu, jej pragnienie, by grać właśnie w takim składzie. Zapewnienie Ały, iż powróci do grupy po zakończeniu zdjęć, też jest sugestywne. Subaru może nie mieć odwagi, by rzucić aktorstwo, jednak to muzyka liczy się dla niej najbardziej.
Rozmowa między Subaru a Niną ponownie to podkreśliła. Widać, że Ała zupełnie nie czuje idei aktorstwa. Wcielanie się w fikcyjne postacie jest dla niej śmieszne. W przeciwieństwie dla pani Tendo, pokładającej we wnuczce wielkie nadzieje. Między innymi dlatego perkusistka wciąż wzbraniała się przed rozmową z babcią. Swoją drogą, kto by przypuszczał, że Subaru i Nina nawiążą tak silną więź w tak krótkim czasie. Początkowe wydarzenia trzeciego odcinka zupełnie przecież tego nie zapowiadały. Wymiana zdań w restauracji, koncert oraz próby nadały relacji nową moc, napełniając ją jeszcze zaufaniem. Emocje odgrywają wielce istotną rolę w Girls Band Cry. To one nadają ton najważniejszym scenom, motywują bohaterki do działania. Finał czwartego epizodu podkreśla tę regułę. Gdy pani Tendo opowiadała o szczęściu z aktorskich poczynań wnuczki, w Iseri zaczęło coś buzować. Nina nie była już bowiem taka pewna, czy powiedzenie prawdy babci Subaru jest właściwe. Z jednej strony czuła, że tak, identycznie postąpiła wobec swego taty. Poza tym Nina nie cierpiała, gdy ktoś narzucał jej, co ma robić. Do głosu doszła też jednak empatia. Wokalistce zrobiło się szkoda pani Tendo. Wiedziała, jakim ciosem będzie dla niej decyzja Ały. A ranienie ludzi nie jest przecież przyjemne. I dlatego Nina powstrzymała Subaru przed wyjawieniem prawdy. Troska o babcię Ały była ważnym, aczkolwiek nie jedynym czynnikiem owej decyzji. Drugim z nich okazał się czas. Iseri uznała, iż perkusistka powinna poczekać z rozmową do momentu, gdy znajdzie zajęcie, które naprawdę ją pochłonie. Sądziłem, że granie na perkusji jest dla Subaru już takim zajęciem. Ała wciąż ma w tym względzie chyba jakieś wątpliwości. Czwarty odcinek potwierdził jednak jakość Girls Band Cry. To kolejny naprawdę udany epizod. Epizod, który przybliżył nam postać Ały, jej rozterki i zmagania, by je przezwyciężyć. Mogliśmy zobaczyć też dwie strony Iseri, zdeterminowaną oraz empatyczną, a przy tym obejrzeć kilka ważnych scen oraz zgłębić nieco historię Diamond Dust. Czego chcieć więcej?